Hej, siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj lecimy z nowym formatem filmów, a mianowicie moją reakcją na TikToki. Będzie to dodatkowy content, który będzie pojawiał się na naszym kanale jako drugi film w tygodniu. Mam nadzieję, że popieracie ten pomysł. Mamy nową szatę graficzną. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Oczywiście uderzcie w dzwona, żeby nie przegapić następnych materiałów, a my wbijamy do pierwszego odcinka z tej serii z mojej reakcji na TikToki.
Check the mic and make sure it sound right.
Ok, zaczynamy z grubej rury. Makayla. To jest ciało, to jest ciało. Powiedzcie mi szczerze, czy jest coś lepszego niż kobieta, która trenuje? Przecież żaden makijaż po prostu nie upiększy tak kobiety, jak fajnie wysportowane ciało. To oczywiście moja opinia, możecie swoją napisać w komentarzu, no ale tutaj wielki propsik Makayla. Jest dobrze, jest dobrze. O, tutaj. O, to jest fajny przykład. To jest bardzo fajny przykład. Wiele osób mówi, Przemek, nie mogę schudnąć, ponieważ no, nie lubię chodzić na siłownię, nie lubię biegać na dworzu. Przecież to nie o to chodzi. Żeby schudnąć, naprawdę nie trzeba robić nie wiadomo czego. Wystarczy troszeczkę lepiej jeść, plus więcej się ruszać. Tu jest, te dwie kobiety znalazły sposób właśnie, żeby troszeczkę więcej aktywności fizycznej w ciągu swojego dnia wrzucić do swojej codziennej rutyny. No i to się liczy. Fajna zabawa, więcej aktywności, smuklejsze ciało, więcej mężczyzn potem na plaży się za wami ogląda. Same plusy. Okej. Okej, tutaj pani pokaże jakieś ćwiczenia na... <laughs> Dobra. Nie zrozumcie mnie źle. Jeśli chcecie zbudować jakiekolwiek mięśnie, to na pewno nie takimi ćwiczeniami. To są fajne ćwiczenia, jeśli chodzi o jakieś akcesorium, ale no powiem wam tak, jeśli chcecie zbudować fajne, nie wiem, pupę, pośladki lub ogólnie dolne części ciała, no to wiecie, od machania nogą jak łyżką w zupie, no to raczej słabe efekty będą. Aktywacja fajnie, ale jako główne ćwiczenia absolutnie nie. Ja pierdzielę. Ludzie, przecież ta kobieta, patrzcie na jej nogi. W ogóle ona ma większe nogi niż ja. W sumie, kurna. W sumie ma jeszcze większą łapę niż ja. Dobra, uciekamy stąd, bo kompleksy rosną. Emily, Emily, o tak, biegnij psie. Widzicie? Tutaj Emily <laughs> chciała po prostu podzielić się z nami, jakiego ma fajnego pieska. Fajny piesek. Emily, biegnij dalej, biegnij dalej.
O, takiego ćwiczenia kojarzę, ale no chyba widać, że działa, co nie? Widać, że działa. Widać, że działa na 100%. Stefani, rób to, rób to, Stefani. Niezłe ciało. Tutaj kobieta też dobrze zbudowana. Łapy robi, szanuję. <laughs> Jeśli jesteście osobami, które załóżmy mają swoją drugą połówkę, która również podziela wasze pasje, na przykład tutaj jak siłownię, to napiszcie w komentarzu, co robicie i jak mocno was wspiera. To są najlepsze treningi.
One with gym anxiety.
Okej, tutaj jakaś babka wyciska.
I embarrassed myself so you don't have to.
Dobrze ci... O.
Never again will I make the mistake of
Dobra, tutaj dla wszystkich osób. <laughs> Na pewno każdemu, kto chodzi na siłownię, się to przydarzyło. A mianowicie, no niestety ciężar was przygniótł, dlatego tak ważna jest asekuracja. Pamiętajcie zawsze, nawet jak to jest mały ciężar, nie wiadomo, co się stanie. Kurczę, możecie nagle, nie wiem, jakiejś kontuzji doznać, coś na was spadnie i potem nie będziecie mogli tego podnieść. Więc zawsze asekuracja, pamiętajcie, numer 1. Przeważnie na siłowni też każdy tam się zgodzi, żeby was tam na jedno czy dwie serie posekurować, więc zawsze asekuracja ważna sprawa.
Why I can't do lat pull downs at the gym.
O cholera. Ja pierdzielę. Wiecie co? Oczywiście szacunek dla tego ziomeczka, ale z drugiej strony ja pierdzielę, chłop zbudował takie ciało,
This is why I can't do lat pull downs at the gym.
nie mając nóg, a my narzekamy, <laughs> że trudno zbudować jakąś fajną sylwetkę i trzymać michę. <laughs> Shit. Pull up contest. Nie wiem, czy tutaj chodziło o pokazanie dobrej techniki ćwiczenia. Ogólnie bardzo fajnie, że laska wykonuje. Jezu, jakie ma w ogóle plecy. Nie wiem czemu, ale kurczę, jak oglądam te TikToki, to moja niepewność wzrasta. No ale weźcie mi powiedzcie potem po obejrzeniu czegoś takiego. Dziewczyna, tak jak mówię, widać, nie ma make-upu, no jest opalona, piękny kształty, co potrzeba więcej. A jeśli chodzi o technikę, to ładnie się pociąga bardzo. Zero chwiania. Jeśli chcecie nauczyć się pociągać, by the way, to oczywiście wbijcie na kanał, ponieważ taki materiał już się pokazał. Działa stuprocentowo, więc serdecznie zapraszam. No i teraz coś dla kobiet. <laughs> Dobra, nie patrzymy. Nie, nie chodziło o to, nie chodziło o to. Czy wy też tak macie, że jak próbujecie sobie robić zdjęcie, załóżmy, to bawicie się z tym światłem, z różnymi jakimiś pierdołami, filtrami, nic nie może wam wyjść dobrego, idziecie do łazienki, światło po prostu perfekcyjnie, jakbyście byli na scenie. Jeśli tak macie, dajcie znać w komentarzu, na tego kolesia się nie patrzcie.
I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Pamiętajcie, żeby ocenić ten materiał, czy Wam się spodobał, czy też nie. Był to pierwszy, prawdopodobnie nie ostatni film z tej serii. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, pamiętajcie napisać komentarz, uderzcie w dzwona. Widzimy się w następnych materiałach. Wbijcie na inne sociale. Na razie, see ya.
Check the mic and make sure it sound right.